Tak, to trzeba.
W końcu ci budujesz nowy dom.
No, żeby było dużo, to będzie taka potężnie, potężnie.
Wioska, wioska.
I nie psuj mi wyobraźni, bo ja pierwszy raz buduję domek w The Forestie.
Przepraszam, przepraszam.
Nie no, wybaczam.
To weź na ultra niskie, proste. O, ja sobie królika upolowałem przed sekundą. I lizarda też przypadkowo. No to może nie nagrywaj The Forest. <laughs> Słaby komputer.